W tym wideo pokażę, jak możesz dodać wideo na Instagram, tak aby było widoczne jako wideo, a nie jako rolka. Na początku stuknij znak plusa, który znajduje się na dole, a następnie upewnij się, że masz wybraną opcję publikacja, tutaj gdzie jest napisane post. Jedyny trik, aby wideo zostało dodane jako wideo, a nie jako rolka, polega na dodaniu slajdu. Aby to zrobić, stuknij znak plusa, który znajduje się właśnie tutaj, ten ikon, a następnie wybierz konkretne wideo, które chcesz dodać, oraz zdjęcie albo inne wideo, cokolwiek. W moim przypadku dodam również to zdjęcie. Teraz stuknij tutaj dalej. Następnie ponownie stuknij dalej, właśnie tutaj. Teraz dodaj opis, możesz go spersonalizować jak tylko chcesz, nie ma to wpływu, i stuknij udostępnij. Gdy to zrobisz, wideo pojawi się tutaj jako publikacja, ale nie jako rolka. To jedyny sposób. Mam nadzieję, że ten wideo było dla Ciebie przydatne i do zobaczenia w kolejnym.